Witamy Was serdecznie po raz kolejny w naturze. Dzisiaj opowiemy Wam o pokrzywie. Przygotowałyśmy tutaj dla Was piękne takie gałązki pokrzywki.
Młode pokrzywki.
Oczywiście się poparzyłam, zrywając je. Natomiast przyjemność bycia w naturze i obserwowania roślin w naturze jest ogromna.
Krew, żelazo, hemoglobina, chlorofil to jest wszystko to, co myślimy o pokrzywie. I myślimy o pokrzywie przez pryzmat tego, że ona zawsze buduje krew, ale wy to wiecie, bo przecież nasze babcie i nasze mamy i nawet osoby, które wcale nie są zainteresowane jakoś głęboko zielarstwem, wiedzą, że napary z pokrzywy są super na budowanie krwi.
I teraz, jak to robimy? Może ja najpierw powiem, jak można zrobić sok, bo ja taki robię.
Super?
Więc słuchajcie, ścinam czubki pokrzyw, tylko te młode listki tutaj do góry. Nożyczkami ścinam. Następnie wrzucam je do...
Ciężka robota.
Ciężka, <laughs> ale idę z dużym koszykiem i trochę się nazbieram, dlatego że mają być to tylko te młode czubki. Następnie te młode czubeczki myję, wrzucam do takiej specjalnej wyciskarki, prasy ślimakowej i wyciskam sok ze świeżej pokrzywy. I ten sok pije się właśnie wtedy, kiedy się pojawia młoda pokrzywa. Doskonale odżywia krew, czyść przy anemii.
Przy anemii, przy problemach z niedoborem krwi, który się może manifestować na różne sposoby. Możecie to obserwować w swoich wynikach krwi. Anemia w naszym rozumieniu, w rozumieniu tego, czym się zajmujemy w medycynie chińskiej, jest bardzo mocno związana z niedoborem krwi wątroby i z niedoborem energii, że po prostu krew, która powinna buzować w naszych naczyniach krwionośnych, jest jej za mało zarówno jakościowo, jak i ilościowo i ona nie odżywia też naszej energii, nie pozwala nam mieć sił. I chodzi o to, że pokrzywa, ale nie tylko pokrzywa, bo ja akurat uwielbiam wszystko, co gotowane.
Po prostu.
W związku z tym proponuję zupę pokrzywową, którą się gotuje na wiosnę, również ucinając te czubeczki pokrzyw, po prostu przyrządzamy zupę, w której używamy kilku fajnych warzyw, normalnych warzyw korzeniowych, troszkę cebulki, płatków owsianych i właśnie trzech pęków, trzech garści takich zielonych pokrzyw, które dodaje się na koniec do gotowania takiej zupy i miksuje się na krem, podaje się z prażonymi pestkami słonecznika i jest to fajna, odżywcza, ciepła zupa, która odżywia zarówno energię, jak i krew.
Dobra, czyli pamiętajcie, sok ze świeżo wyciskanych pokrzyw dla osób, które mają gorąco w ciele. Zupy dla osób, które mają słabą konstytucję, są wychłodzone, ale chcą wzmocnić krew. Myślę, że również można zrobić herbatę, napar właśnie z takiej pokrzywy.
Znamy go z suszonych tutaj aspektów, że kupujemy po prostu herbatę pokrzywową, tak zwaną pokrzywę, a tutaj możemy zastosować również świeże liście, które zaparzamy po prostu w naszych dzbanuszkach.
Pamiętajcie, czyli oczyszczacie wątrobę, Oczyszczacie układ krwionośny, wzmacniacie krew. Dlaczego? Dlatego, że element drzewa, czyli wątroba, pęcherzyk żółciowy, wzmacniają element ognia, czyli serce, jelito cienkie.
Serce.
I dlatego doskonale to działa zarówno na wątrobę, jak i na układ krwionośny, serce.
Pamiętajcie, że jeżeli macie pierwsze symptomy niedoboru krwi wątroby, którymi są słabe, blade paznokcie, może czasem właśnie wypadające włosy, sucha skóra, ale przede wszystkim zawroty głowy, to możecie natychmiast zastosować herbatę z pokrzywy z jagodami goi i ona bardzo szybko postawi Was na nogi.
Życzymy Wam smacznego i przyjemnego zbierania pokrzyw.
Do zobaczenia już za tydzień.
Do zobaczenia.
Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich odcinków i subskrybowania naszego kanału Orkiszowe Pola. Jeżeli masz chwilę czasu, zapraszamy na naszą stronę orkiszowepola.pl, gdzie znajdziesz wszelkie informacje o edukacji, jaką prowadzimy dla Was. Wśród nich webinary. Zapraszamy do naszego sklepu Orkiszowe Pola Online, gdzie możesz kupić potrzebne Ci do gotowania i zdrowego odżywiania produkty.